W ubiegłym roku zakończyła się wielka zbiórka na rzecz Ingi z Przęsocina chorej na SMA. Dzięki determinacji rodziny, mieszkańców i instytucji udało się zebrać potrzebną kwotę na leczenie dziewczynki. Od 1 września lek ma być refundowany. Dziś mała Inga uczy się stawiać pierwsze kroki. Walka o jej sprawność trwa nadal, ale najgorsze rodzina dziewczynki ma już za sobą. W momencie zdiagnozowania SMA, czyli pod koniec 2020 roku, lek nie był refundowany. Mimo tego po roku starań i przy wsparciu ludzi udało się uzbierać potrzebną kwotę na leczenie. Od 1 września dzieci chore na SMA w wieku do 6 miesiąca życia otrzymają lek za darmo.
Trochę późno, ale szczerze mówiąc dobrze, że lepiej późno niż wcale i bardzo się cieszę właśnie, że coś takiego właśnie jest. No, że jednak będą właśnie dokładać, sponsorować właśnie na ten lek. Bo jest bardzo dużo dzieci właśnie z tą chorobą, także no ja się cieszę w ogóle, że tak jest.
W Polsce średnio raz w tygodniu na świat przychodzi dziecko z SMA. Chorobę obecnie wykrywa się u noworodków poprzez badania przesiewowe. Decyzja o refundacji leku ucieszyła wiele osób.
Myślę, że to jest bardzo dobry krok milowy. Wiele dzieci, wiele rodziców nie będzie musiało stawać przed tą decyzją trudnej zbiórki. Tak, to jest to, na co czekają no, młodzi rodzice.
Każde dziecko powinno mieć szansę od zawsze na to, żeby żyć, bo każdy chce żyć. Dzieciaki jak się rodzą, to sobie nie wybierają, czy mogą być na tym świecie, czy nie mogą, więc moim zdaniem popieram. Słuszna decyzja, bardzo potrzebna maluszkom.
Ta refundacja już powinna być, to ona powinna być dużo wcześniej, bo to są leki, które nie są osiągalne dla przeciętnego obywatela.
W naszym kraju milion ludzi jest nosicielami zmutowanego genu prowadzącego do rozwoju choroby. U jednego na 7 tysięcy lekarze rozpoznają chorobę. Rocznie daje to 50 nowych rozpoznań choroby. Niestety, szanse na darmowy lek mają tylko małe dzieci do 6 miesiąca życia.